Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj długo wyczekiwany book haul. Ja ostatni book haul robiłam w październiku, także jak na tyle miesięcy nie mam za dużo książek. Pokażę Wam najpierw książki, które właśnie do mnie przyszły i po tym book haulu od razu będziecie mieć unboxing dwóch paczek. Jedna paczka już jest nagrana wcześniej, po prostu nie mogłam wytrzymać i ją nagrałam i Wam wstawię. I na samym końcu otworzymy sobie, znaczy ja już ją otworzyłam. Pokażę Wam moją paczkę urodzinową, którą dostałam właśnie od Mateusza. Jest tutaj 10 książek. Także zaczynamy. Pokazuję Wam tutaj raczej, chociaż może dobra, mniej więcej pokażę Wam chronologicznie, natomiast nie obiecuję, że to tak będzie. Ok, pierwszymi książkami, które tutaj mam, są to książki Moja mroczna Vanesso, która bardzo mi się podobała. Tą książką zakończyłam czytanie w 2020 roku i bardzo Wam polecam. Czytałam ją na naszym 24-godzinnym maratonie czytelniczym. Następnie Ukochane równanie profesora, które uwielbiam. Bardzo, bardzo dobra książka, przekochana. I dziękuję Kombuk za to, że mogłam dzięki niej przeczytać tę książkę, ponieważ to właśnie z jej polecenia po tę książkę sięgnęłam. Następnie Człowiek o 24 twarzach, historia mężczyzny, który miał rozszczepienie osobowości właśnie. 24 tak jakby osoby w nim były. Bardzo ciekawa, bardzo interesująca i bardzo poruszająca opowieść. Strasznie Wam polecam, ja oczywiście ją przeczytałam. Możecie o tych większości tych książkach, które Wam pokazuję, one są przeczytane, więc po prostu odsyłam do reading vlogów, wrap-upów i tak dalej. Następnie dostałam od Fox Games książkę Sherlock Holmes dookoła świata i to nie jest taka zwykła książka, ale to jest opowieść graficzna, natomiast jest to gra. Ja jeszcze w nią niestety nie grałam i naprawdę będzie na pewno o książkach, grach oddzielny odcinek, ponieważ mam trzy takie książki i chciałabym właśnie nagrać o nich odcinek i grać po prostu razem z Wami na odcinku, żebyście zobaczyli, jak to naprawdę jest, także dziękuję. Następnie Gdzie śpiewają raki. Opowieść przepiękna, po prostu to jest jedna z moich ulubionych książek zeszłego roku, które czytałam właśnie w zeszłym roku, mimo że jest to książka, którą skończyłam, którą czytałam w grudniu. Bardzo wzruszająca, przepiękna opowieść, bardzo Wam polecam. Wiecie, ja tutaj nie będę Wam za dużo opowiadała o tych książkach, no bo to jest book haul, ja Wam pokazuję po prostu książki, które ostatnio sobie zakupiłam, czy dostałam i tak dalej, więc za bardzo rozwodzić się na ich temat nie będę. Natomiast zapraszam Was od razu na mój kanał, tam macie reading vlogi i tak dalej, i tak dalej. Następnie Mam książki Tipi i ja, również czytałam na maratonie 24-godzinnym. Również się zakochałam. Po prostu grudzień to był miesiąc przewspaniałych książek. Odsyłam Was oczywiście do wrap-upu z grudnia, ponieważ no praktycznie same książki albo 4 na 5, albo 5 na 5. I oczywiście 5 na 5 to było Tipi i ja. Zobaczcie w ogóle tą okładkę, jest przepiękna, naprawdę jest genialna. Następnie 10 minut i 38 sekund na tym dziwnym świecie Elif Shafak. Również historia wspaniała. Mi na przykład pierwsza część, gdzie była opisana jak wspomnienia przez 10 minut i 38 sekund właśnie dziewczyny, która umarła, były bardzo w porządku, natomiast druga część, w której się dzieją inne rzeczy, były o, no tak, pierwsza część była dla mnie 4 na 5, a natomiast druga część spowodowała, że ta książka po prostu jest 10 na 5, jest wspaniała. Przepiękną ma również okładkę, ślicznie wydana, ja Wam bardzo polecam, naprawdę jest genialna. Następnie na święta dostałam wreszcie Zakon Drzewa Pomarańczy w 2 tomach. Ja będę czytała właśnie Zakon Drzewa Pomarańczy. Jak dzisiaj oglądacie ten book haul, to jutro zaczynam właśnie 2 tygodnie z Samanthą Shannon, bo tak właśnie wybraliście. Samantha Shannon jest to autorka miesiąca stycznia i będę właśnie czytała te dwie książki tej autorki, plus jeszcze inne książki, które zobaczycie w unboxingu zaraz po tym book haulu. Już się nie mogę doczekać, naprawdę już się nie mogę doczekać. Jest to podobno fantastyka dla dorosłych, więc już w ogóle super, bo jak do tej pory oprócz Wiedźmina to czytałam raczej taką fantastykę dla młodzieży. Oprócz Wojny Makowej, a co do Wojny Makowej to oczywiście... Ojej, nie to chciałam. <laughs> Tą chciałam. To również dostałam na święta drugi tom Republikę Smoka. Jeszcze nie przeczytałam, mimo że bardzo chcę tą książkę przeczytać, ale jeszcze niestety jej nie przeczytałam. Bardzo mi smutno z tego powodu, ale no... Na razie jeszcze są inne książki i później od razu biorę się za Republikę Smoka. Jeśli chodzi o miesiąc z autorem, miałam je robić co miesiąc, natomiast będę robiła je co 2 miesiące, bo teraz jest Samantha Shannon, w przyszłym miesiącu jakbym sobie wzięła na przykład, nie wiem, Sarah J. Maas, to zostały mi dwie jej książki, ale one są strasznie grube, więc pewnie większość czasu zajęłoby mi czytanie ich, a jednak chciałabym w różnych gatunkach przebierać, natomiast co 2 miesiące po prostu będziemy robić sobie taki miesiąc z autorem. Następnie Bezgwiezdne Morze, którą książkę sama sobie kupiłam, aktualnie ją czytam. Słucham ją głównie w audiobooku, jestem teraz, z tego co wiem, na księdze czwartej.
Dokładnie. Tutaj już biorę sobie na księgę piątą, czyli 394 strona, baśń, która bardzo mi się podoba. Chyba pierwszy raz czytam taki baśniowy klimat właśnie w książkach, więc naprawdę bardzo mi się podoba. Więcej opowiem Wam w podsumowaniu zapewne albo w reading vlogu, który pojawi się zapewne po tym book haulu. Następnie mamy Jaskółki z Czarnobyla, kryminał, co mnie bardzo zaskoczyło, bo myślałam, że jest to bardziej taki czarnobylski klimat skupiający się tylko na Prypeci i Czarnobylu. Natomiast tutaj jest kryminał, który bardzo mi się podoba i polecam go osobom, które chcą zacząć właśnie z historią Czarnobyla, bo mimo że jest to kryminał, to bardzo dużo informacji jest o Czarnobylu. Niesamowity klimat również zachowany taki właśnie tego promieniowania i tak dalej. I ostatnimi książkami, które Wam tutaj pokażę tak szybciutko, no bo tych książek też nie ma dużo, a widzę, że mi bateria pada. Kupiłam sobie na Allegro, bo ja nie wiem, czy wiecie, ale bardzo przejmowałam się tym, że nie mogę znaleźć, że nie można już kupić starych wydań Drogi Królów Brandona Sandersona. Znalazłam na Allegro całą serię, więc od razu zamówiłam i mamy tutaj Słowo Światłości Brandona Sandersona oraz Dawcę Przysięgi część pierwszą i Dawcę Przysięgi część drugą. Także ten book haul tak się prezentuje. Teraz zapraszam Was na odpakowanie pierwszej paczki i po tej pierwszej paczce będziemy sobie odpakowywać paczkę urodzinową. Witam Was dużo, dużo wcześniej z Korusią, tak? Cześć, no <laughs> tu, patrz, tu zobacz. Tu, tu, patrz tam, tu, Kora. Co tu jest? Co to jest? Witam Was dużo, dużo wcześniej, jeszcze przed nagrywaniem book haulu. Ale nie mogę po prostu wytrzymać bez otwierania paczki do nagrywania book haulu, więc stwierdziłam, że zrobimy taką wstawkę po prostu z otwierania. Tak jak kiedyś, słuchajcie, nagrywałam, pamiętacie, w zeszłym roku na przykład z miesiąca czy z 2 miesięcy otwierania paczek i na waszych oczach otwierałam te paczki, to było w formie takiego vloga. Sorki, ale strasznie mnie nos swędzi dzisiaj. Poprzestałam na tym, ponieważ mało paczek dostaję. Teraz bardzo weryfikuję, ile książek dostaję, co głównie kupuję sobie sama, bo zaczęło mnie po prostu denerwować to, Że umawiam się na przykład z jakimś tam wydawnictwem, że dobra, słuchajcie, do końca miesiąca zrecenzuję tę książkę na spokojnie. Oni mówią, okej, dobra, to Ci wysyłamy. Dostaję tę paczkę i na przykład za 5 dni, mimo że do końca miesiąca jeszcze mam na przykład 3 tygodnie, dostaję wiadomości typu, ej, dobra, kiedy to zrecenzujesz, może jednak to byś zrecenzowała już, no bo w końcu już tę książkę dostałaś, już miałaś czas na przeczytanie tej. Mówię, dobra, ziom, umawialiśmy się trochę inaczej, umawialiśmy się, że do końca miesiąca ją zrecenzuję, a nie. Także teraz staram się bardzo wybierać i kupuję sobie po prostu sama książki, żeby się nie denerwować i nie mieć jakichś tam chorych terminów. Zrobiłam zakupy na sqn Store, ponieważ były tam ogromne promocje, minus 80%, ale najbardziej zależało mi na jednej książce, ponieważ miesiąc styczeń jest miesiącem z Samanthą Shannon i po prostu zamówiłam jej najnowszą nowelkę. No i stwierdziłam, że po prostu zrobię większe zamówienie, bo i tak muszę zapłacić i tak, a kupiłam tutaj 6 książek i za te 6 książek zapłaciłam stówkę, nawet nie całą, bo stówka już wyszła z przesyłką. Korusia, czy mogłabyś, przeszkadzasz troszeczkę. No idź na łóżko sobie. O tak, piękna moja. Także ja już pozwoliłam ją sobie tu otworzyć, żeby nie zajęło nam to miliona czasu, więc po prostu otwieram. Mam Holsa, więc sorry. Kto jest w ogóle fanem Holsów, niech pisze, ja uwielbiam. To jest moje dzieciństwo Holsy i ostatnio właśnie zauważyłam, że są i sobie je kupiłam. Dobra, mam już otwartą paczkę. I tak. Ciemna strona Taryn Fisher. Książkę zakupiłam za 10 zł. I kupiłam tę książkę tylko i wyłącznie dlatego, że jest to jedna z tych książek, które booktuberzy wybierali mi TBR na 2021. I tę książkę polecił mi Mikołaj z Żółwie Książkowe, więc no jeszcze była za 10 zł. Okładkę ma bardzo ładną w ogóle. Mimo że za 10 zł to stan jest po prostu perfekcyjny, także super. Następnie może Wam pokażę w ten sposób. Kupiłam sobie Dwór Świtu. Jest to 3,5 tomu, ona jest cieniutka, ona kosztuje 25 zł na tym sklepie, oczywiście. Zakładeczki są w środku i będę czytała oczywiście po przeczytaniu Pieśni Jutra, którą w tym miesiącu właśnie w styczniu mam w planach przeczytać. No i oczywiście ja w ogóle, jeżeli macie tą nowelkę Blada Śniąca i chcielibyście ją odsprzedać, to ja chętnie ją kupię. Bo ja jednak jestem taka, że jeżeli już mam jakąś serię i która w miarę mi się podoba, a czas, że nie w miarę mi się podoba, to po prostu chciałabym mieć wszystkie, więc jak ma ktoś Bladą Śniącą, to ja chętnie odkupię.
I tak, następnymi, już 4 książki mi zostały. I tak, książki, które były w pakiecie i które kupiłam za 36 zł obydwie. Są to książki polskiej autorki Anety Jadowskiej. I jest to Trup na plaży i inne sekrety rodzinne oraz Martwy sezon. One prezentują się przepięknie. Ja bardzo miałam ochotę na przeczytanie tych książek. Czyli tak naprawdę za jedną książkę zapłaciłam ile? 15, no 17-18 zł. Za nówki sztuki, także jestem strasznie, strasznie zadowolona. Kupiłam, bo chciałabym zacząć czytać tę autorkę. Mam jej pierwszy tom Złodzieja Dusz i Dziewczyny z dzielnicy Cudów. Bardzo bym Was prosiła, żebyście mi potwierdzili w komentarzu, bo słyszałam, że najpierw trzeba przeczytać Złodzieja Dusz serię, żeby dopiero zacząć Dziewczynę z dzielnicy Cudów, bo w tej Dziewczynie z dzielnicy Cudów są spoilery do Złodzieja Dusz. Bardzo bym Was prosiła, żebyście mi to potwierdzili. Czy to jest prawda, bo no tak wiecie, no to są dwie oddzielne serie, no ale zobaczymy. I sobie właśnie zakupiłam te dwie książki. I ostatnimi dwiema książkami, które tutaj mam, to jest Wyzwolenie, Wojny Mechaniczne i Powstanie. Tak naprawdę kupiłam je tylko i wyłącznie dlatego, że mi się bardzo podobały okładki, to po pierwsze, a po drugie kiedyś, kiedyś, kiedyś był na te książki strasznie, strasznie hype. A poza tym jestem ich strasznie ciekawa. Tylko nie mam pierwszego tomu, bo już na SQN jest niedostępny i te książki również kupiłam po 10 zł. Ta 10 zł i ta 10 zł. Więc jeżeli macie pierwszy tom do sprzedania, to ja również od Was odkupię. No ale wiecie, książki po 10 zł, ładnie wydane i ja się na te książki też czaiłam już sporo, także jestem strasznie zadowolona. Także tak wygląda mój stosik 6 książek, które właśnie sobie zamówiłam z sqn Store i w ogóle tak będę sobie chyba robiła, żeby wspomagać stricte tylko wydawnictwa, że raz w miesiącu po prostu za 100 zł będę kupowała z jednego wydawnictwa. W przyszłym miesiącu, w lutym, planuję zrobić zakupy na Vesperze. Później, nie wiem, podsyłajcie mi jakieś wydawnictwa, które właśnie może na Zielonej Sowie, albo no zobaczymy, co tam mi się ubzdura i jakie książki najbardziej będą mnie interesowały. Także tak wygląda mój stosik 6 książek. A ja teraz już idę sobie, a przed Wami największy unboxing, ponieważ będzie to 10 książek, które otrzymałam na urodziny od mojego Mateusza. Ja jeszcze czekam, teraz jak to nagrywam, jeszcze tej przesyłki nie mam, natomiast dla Was to są 3 sekundy.
Jaram się. Dobra, to jak już obejrzeliście pierwszą paczkę, to bierzemy się za drugą. Wyjmuję to wszystko. Ja wiem, jakie tutaj są książki, ponieważ sama wysłałam Mateuszowi listę, ale może przejdziemy do pokazywania Wam. Pierwsza książka, Mroczna Materia. Książka, którą chciałam dlatego, ponieważ Zuza Zaksiążkowane polecała, a w 90% to, co Zuza poleca, to bardzo mi się podoba. Bardzo dziękuję Mateuszowi, ponieważ jak się dało, to zamawiał wszystkie w twardych oprawach, za co mu bardzo dziękuję. I ta również ma obwolutę, słuchajcie. I tu pod obwolutą jest taka sama jak obwoluta, natomiast super, że jest właśnie w twardej oprawie, co mnie bardzo zdziwiło, bo myślałam, że nie ma ich w twardej oprawie, także bardzo dziękuję za tę książkę. W ogóle tutaj jest 10 książek. Następnie lecimy tu po kolei, mamy Cud Miód Maliny od Anety Jadowskiej. Ja jeszcze tej autorki nic nie czytałam, tak jak widzieliście po poprzednim unboxingu zakupiłam dwie książki tej autorki, czyli Trupa na plaży i Martwe co? I Martwy sezon. I teraz sobie zamówiłam właśnie Cud Miód Malinę, bo takie fajne chodzą po internecie opinie o tej książce, że po prostu musiałam. No i okładka jest również przepiękna. Następnie lecimy. Chciałabym zacząć czytać Zefona. Cień wiatru, oczywiście również w twardej oprawie. Ja na jakimś outlecie kupiłam czwarty tom z tej serii Cmentarza Zapomnianych Książek, dlatego chciałabym te dalsze, poprzednie tomy, bo tamten był ostatni, kolekcjonować w twardych oprawach. Trudno, najwyżej dopłacę 10 zł, ale będę miała przepięknie wydane. Także Zafon również dostałam. Ja, słuchajcie, nawet nie wiem, o czym Cień wiatru jest. Natomiast też pozytywne opinie, które chodzą po BookTubie, mnie totalnie przekonały i stwierdziłam, dobra, biorę. Następnie w tym roku chciałabym więcej zapoznać się z tematem Czarnobyla. W zeszłym roku było to Auschwitz, natomiast w tym roku chciałabym postawić na Czarnobyl. I tutaj mam Nieznana prawda o największej nuklearnej katastrofie. Wydaje mi się, że to jest reportaż o północy w Czarnobylu. Słuchajcie, jest uszkodzona książka niestety. Tutaj. Nie będę już tego reklamowała, nie będę tego oddawała, natomiast jest to troszeczkę przykre, ponieważ ta książka była przeceniona chyba z 5 albo z 7 zł tylko, nie była na outlecie, więc no trochę niefajnie. Następna książka, również reportaż, Ok, Amen, Miłość i nienawiść w świecie nowojorskich Hasydów. Czyli tutaj mamy reportaż o Żydach z Nowego Jorku. Bardzo mnie zaciekawiła ta pozycja z tego względu, że oczywiście oglądałam serial Unorthodox i jak zobaczyłam na jakimś kanale, kurczę, już nie pamiętam, że dziewczyna sobie zamówiła właśnie ten reportaż, to stwierdziłam, że również bardzo bym go chciała, bo jestem ciekawa i chciałabym właśnie zapoznawać się w tym roku z reportażami, z nowymi kulturami i tak dalej, bo mnie to bardzo interesuje. Następna książka, kolejny reportaż, jest to, co się... Szybko kontynuujemy, bo mi ładowałam dosłownie 10 minut baterię, żeby zdążyć przed zachodem słońca, a mam przerwę akurat w studiach, <laughs> więc chciałabym to dla Was nagrać. Kontynuujemy, słuchajcie. Czyli następną książką jest Co się stało w Jonestown. Sekta Jima Jonesa i największe zbiorowe samobójstwo. No, samo to chyba jest bardzo ciekawe i też przepięknie są te reportaże wydawane, także strasznie się cieszę, że mam tę książkę. Następnie znowu reportaż, mamy Niegrzeczne historie dzieci z ADHD, autyzmem i zespołem Aspergera. Bardzo mnie ten temat również interesuje, jestem bardzo ciekawa, jak to zostało przedstawione, a poza tym chciałabym również zapoznać się z tym tematem, ponieważ tak naprawdę jeszcze jak ja chodziłam do podstawówki, to dopiero to wchodziło. Ja pamiętam, że było coś takiego jak, że ktoś ma ADHD, że to jest choroba, więc to dopiero tak wchodziło. Tak samo dyslektyk. Pamiętam właśnie, że tylko był wtedy sam dyslektyk, nie było dysortografii i tak dalej, tylko był sam dyslektyk wtedy. Także chciałabym bardziej się zapoznać w tym temacie. W ogóle piszcie mi proszę w komentarzach, jakie jeszcze reportaże polecacie dla ludzi, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z reportażami. Następnie książka również polecana przez Karolinę z Kombook i jest to oczywiście Mares. Ja w ogóle myślałam, że ta książka jest o wiele, wiele grubsza, natomiast ona ma 240 stron, a jest jeszcze tak ogromną czcionką napisana, <laughs> że szok. Także mam swój egzemplarz, będę na pewno czytała. Jak jeszcze widzę patrzę na tą czcionkę, to już w ogóle pięknie wydana książka, podobno z świetnym przekazem, także na pewno będę czytała. Następnie po ukochanym równaniu profesora, które skradło moje serce, mam Grobowa cisza, żałobny zgiełk. Jest to kolejna książka właśnie autorki Yoko Ogawy, która wydała kolejną swoją książkę. W ogóle te wydania są tak słodkie, no są przesłodziutkie. Także również mam swój egzemplarz. I ostatnią książkę, którą mam, klasyka horroru, Milczenie owiec. Ja ani nie oglądałam, ani nie przeczytałam Milczenia owiec. Mam książkę, będę czytała, także... A jaka w ogóle mała czcionka, wow, ale jestem bardzo ciekawa tej książki. Także to już wszystko, pusty karton. Jak widzicie, trochę tych książek mam, ale specjalnie chciałam właśnie na święta, na urodziny, sama sobie zamówiłam trochę książek z tego względu, że po prostu w lutym będę po sesji, więc będę miała mnóstwo czasu na czytanie. Mam sporo tych książek, mam w czym wybierać, bo tak naprawdę zostało mi nieprzeczytanych książek po zeszłym roku niecałe 40 sztuk. Także to jest w ogóle, bardzo się z tego cieszę, z tego powodu. I były już na moich półkach książki, które no jakoś nie za bardzo mnie do nich ciągnęło. Także teraz już mam komplet po prostu samych książek, które bardzo chcę przeczytać, które wszystkie w ogóle bym już zaczęła teraz czytać. Dlatego może teraz mam delikatny zastój czytelniczy, ponieważ już tak bardzo chciałabym zacząć tyle książek, że nie dokańczam i mam chyba 4 albo 5 książek rozpoczętych, także masakra. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się odcinek, koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w środę. Także pa! Cześć!